W dniu, który zdarza się raz na cztery lata. Po raz pierwszy w swoim siedemdziesięciopięcioletnim życiu. Po pięćdziesięciu pięciu latach na deskach wielu teatrów i planach filmowych. Po trzydziestu trzech latach spędzonych w Radomiu. Włodzimierz Mancewicz obchodził benefis swojej długoletniej pracy aktorskiej. Czy to znaczy, że tak jak większość aktorów czeka pan na największą rolę swojego życia, czy może już pan czuje, że...
Nie, już nie czekam na żadne role. Czekam na dużą rybę, czekam na przyjemne rykowisko w lesie. Na takie rzeczy czekam, a rola no, to jest mój zawód, no po prostu. No, piekarz nie czeka na nowy bochenek chleba. Tak samo ja po prostu jestem do tego przyzwyczajony, robię co no mam, a najbardziej kocham nic nie robić, to znaczy włóczyć się po, po lesie, pływać po jeziorze. Już w głowie mam jakieś tam fiordy, w których będę halibuty łowił. Już myślę o tym, żeby wypłynąć, powalczyć jeziorze, na jeziorze z falami. O tym myślę bardziej. A ten jubileusz no trochę mnie tremuje, bo to jest pierwszy mój w życiu.
Pierwszym punktem tego wyjątkowego wieczoru w Resursie była premiera sztuki Prababki Harrego P., przedstawiającej przykład osiemnastowiecznego procesu o czary. Sztuka jest autorstwa czcigodnego benefisanta, w jego reżyserii, a autor napisał ją w oparciu o bogatą literaturę fachową, między innymi Czary i czarty polskie Tuwima, czy studia o gusłach, czarach, zabobonach i przesądach ludowych Berwińskiego. Wystawił ją Teatr Poszukiwań z Resursy. Jak łatwo się domyślić, młodzi członkowie teatru od kilkunastu miesięcy szlifują swoje aktorskie umiejętności pod kierownictwem Włodzimierza Mancewicza.
Czy w brzuchu ci coś rzuca? Jakoby wąż, jaszczurka albo żaba?
Nie, nie.
Czy głosy zwierząt bestii naśladujesz, jako to ryczenie lwów, niedźwiedziów, wołów,
Psów szczekanie.
psów szczekanie?
Nie umiem takowego, nie potrafię.
Wszyscy...
Na podstawie tego dyskursu wnoszę, iż nie przez nasłanie innej czarownicy diabłem opętana, ale mu sama po dobroci i woli własnej jako czarownica służy.
To ta stara wiedźma, suka na mnie pomówienie ciska. Niewinną jak aniołek.
A to znamie czartowskie, co my tu wszyscy widzieli, to od janiołka masz.
Mancewicz to postać wyjątkowa dla życia kulturalnego, a w szczególności scenicznego w naszym mieście. Czasami zdaje się być gdzieś na drugim planie, ale jego umiejętności, talentu i magnetyzującego głosu nie sposób nie zauważyć. Pani dyrektor, co dla pani osobiście znaczy pan Włodzimierz Mancewicz?
Uwielbiam jego głos. E, uwielbiam w ogóle postaci, które stwarza. E, zachowuje się na scenie w sposób e, wspaniały, jest tak swobodny, e, luźny. E, zresztą jest taki luźny również w życiu. E, mówił, że ma tremę, ale zachowywał się naprawdę pięknie.
To jest jakby ideał artysty, czy, czy widzi pani w nim coś, kto, co każdy artysta powinien posiadać? Jakie cechy według pani?
No myślę, że tak. Myślę, że jest bardzo dobrym artystą. Zresztą nie tylko ja tak uważam. Dostał tyle wyróżnień, tyle nagród, że wszyscy, myślę, uważają podobnie.
A co z perspektywy pani jako dyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miejskiego e, znaczy pan Włodzimierz chociażby dla nas wszystkich Radomian?
Ja myślę, że jego praca z dziećmi, z młodzieżą jest bardzo ważną pracą dla miasta, ale także dla tych ludzi. Oni przeżywają tutaj przygodę swojego życia. Ja w, w dzieciństwie, w młodości także miałam przyjemność występować w teatrzyku uczniowskim i zostało to w pamięci na całe życie i pomogło także w przyszłym życiu, w swobodzie wypowiadania się. Myślę, że to przeżycie, które on stworzył dla tych dzieci, tą przygodę wielką, w którą ich wciągnął, zapamiętają na całe życie.
Po spektaklu uroczyście wprowadzono benefisanta na salę widowiskową Resursy. Mancewicz kroczył po czerwonym dywanie, wypożyczonym na tę okazję z parafii pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. Zaraz po wkroczeniu na scenę bohater wieczoru został ukoronowany przez grono dyrektorskie w osobach Renaty Metzger i Zbigniewa Rybki, a zwierzchnik radomskiej kultury, wiceprezydent Ryszard Fałek, wręczył mu specjalną nagrodę od społeczeństwa naszego miasta.
Tak krakowiacy ładnie nazywają, że jubileusz to jest, to są piernikalia.
Siedzi taki nadęty facet, wszyscy mu każą, prawda? A ja w ogóle się nie czuję jeszcze. Uważam, że w moim wieku najgorszą rzeczą to jest nic nie robić, kochani. I, i bardzo wielu ludzi w moim wieku choruje na tą chorobę, że jak to Wyspiański mówił, że im się nie chce chcieć. I to jest straszna choroba. Mnie się ciągle jeszcze chce.
Z okazji zaszczytnego jubileuszu pięćdziesięciu pięciu lat pracy twórczej przyznaję panu Włodzimierzowi Mancewiczowi Nagrodę Prezydenta Miasta Radomia. Jednocześnie składam gratulacje i podziękowania za wieloletnią pracę aktorską i reżyserską w Aktorze oraz dotychczasowe osiągnięcia. Łączę życzenia wielu lat zdrowia, dalszych wspaniałych ról oraz wszelkiego najlepszego na kolejne lata. Pan Andrzej Kosztowniak.
Dziękuję.
Po pasjonującej części oficjalnej rozpoczęły się równie oficjalne, jednakże jeszcze mniej poważne w swej formie występy artystyczne. Jak głosił afisz wieczoru, był to pierwszy benefis Włodzimierza Mancewicza, czyli drugi hołd lenny trzech teatrów i czterech scen w pięciu aktach. Początek tytułu mówiący o pierwszym benefisie i drugim hołdzie lennym wydaje się być zrozumiały. Zapewne najbardziej znany radomianom był do tej pory hołd pruski z tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku. Reszta wymaga egzegezy. Tytułowe trzy teatry to Radomski Powszechny oraz dwa działające w Resursie. Teatr Poszukiwań, w którym występuje młodzież, i Teatr Resursa dla dorosłych. Cztery sceny, dwie z nich znajdują się w Powszechnym, a dwie w Resursie. W pięciu aktach to zabieg retoryczny, który miał dopełnić oryginalności tytułu benefisu. Jak pokazało życie, aktów i odsłoń tego wieczoru było znacznie więcej. Pierwsi hołdu dopełnili młodzi aktorzy z Powszechnego.
Dzień dobry, przed Państwem Anna Łoś, panna Anna Łoś. Moim gościem dzisiaj jest Włodzimierz Mancewicz.
Skoro jesteśmy tutaj w tak rodzinnym gronie, no wśród przyjaciół, to porzućmy ten oficjalny ton. Przyjaciele mówią na mnie Kicia.
Ale tak na wstępie, tak, tak na dzień dobry. No dobrze, zatem Kiciu, jak żyć?
No cóż, w tym świecie napięć, niepewności i lęków nic tak dobrze nie robi jak duży talerz sardynek.
Tak, <laughs> rozumiem, to może coś z zupełnie innej beczki. Panie Włodku, jak wiadomo, jest pan szalenie zajętym artystą. Proszę nam powiedzieć, jak wygląda pański tydzień?
No cóż, muszę przyznać, że istotnie nie mam czasu się nudzić. Wtorek, las. Środa, las. Czwartek, las. Piątek, włamal. To jest <laughs> gram. No, w sobotę daję ślub w Anatewce. W niedzielę znów czego nie widać, ale za to poniedziałek święto, jezioro.
Panie dyrektorze, słyszeliśmy już, że pan Włodzimierz w ogóle nie chciałby chyba, żeby mówić o nim tak poważnie, ale jednak no muszę zadać to pytanie. Kim dla pana, oprócz tego, że pracownikiem, jest pan Włodzimierz Mancewicz?
Rzecz polega na tym, że Włodzimierz Mancewicz nie jest etatowym pracownikiem teatru, natomiast jest w tym teatrze tak oczywistą osobą, tak oczywistą obecnością, że trudno sobie wyobrazić teatr powszechny, ten, który ja znam, bez pana Włodka. Teatr to takie dziwne miejsce, w którym jeszcze jakimiś resztkami sił trzymamy się. O, dzień dobry, panie Włodzimierzu. Eee, <laughs> próbujemy...
Dobrze.
Prób...
Panie Włodzimierzu, dziękujemy bardzo. Efektem kooperacji miejskich instytucji kultury była również przeróbka piosenki Portugalczyk Osculati kabaretu Starszych Panów. Słowa do niej napisał od nowa kierownik działu dziedzictwa Resursy Marcin Kępa, a wykonanie było dziełem uroczej aktorki Teatru Powszechnego, której dane chciałaby poznać zapewne cała męska część populacji Radomia. Niestety, nie są nam znane.
Mancewiczu, jak nóż bezlitosny, co od mych nóg wolisz brzozy i sosny. Gdyś słyszał stuk moich nóg, ktoś zakwilił. Tylko Lili, tylko Lili. Ach, ten Mancewicz tak bardzo mnie kręci, że mam czterdzieści dwa słupki rtęci. W teatrze duch idzie w ruch, gdy się zjawia. Co wyprawia, co wyprawia?
No to, to na pewno, to na pewno. Ale o tej, tej y, sklepowej też się nie powiedzieli do końca.
Po zawodowcach z Teatru Powszechnego hołdy Mancewiczowi oddawali młodzi i starsi amatorzy z Teatru Poszukiwań i Teatru Resursa.
Dziś, mój drogi, wszyscy tu obecni chcieliby się dowiedzieć, kto zdobył najważniejszą statuetkę w historii Teatru Poszukiwań.
Mm, prawda. A co to za nagroda?
Faceci. Czy mówi ci coś imię Włodzimierz?
No, ten kumpel z podstawówki. Taki uwodziciel, gawędziarz. Teraz został listonoszem?
A nie przyszło ci do głowy, że istnieją statuetki o tym imieniu?
Aha, te słynne.
Dziękuję.
Umieram, panie doktorze, nerki. Niedobrze. Kamień na kamieniu.
Herbaty może podam.
A dzisiaj tu zebrani hołd ni pruski, ni ruski, ale serca ludzki składamy.
Słuchajcie, no już jakiś czas pracujecie z panem Włodzimierzem. Czego już się od niego zdążyliście nauczyć?
Czego zdążyliśmy się nauczyć? Przede wszystkim myślę, że cierpliwości, że nie wszystko przychodzi od razu, że na próby trzeba poświęcić pięć miesięcy, a nie tydzień, <laughs> prawda?
A nie tydzień, tak.
Że jak za pierwszym razem mylimy się w kółko w, w sekwencji zdania, czyli ja jestem na końcu, a mnie na początku, to po prostu trzeba temu poświęcić jakiś czas.
Przy czym u pana Włodka też zawsze znajduje się chwila na jakieś tam żarty.
Jakby.
Jest taką dość bezpośrednią osobą i, i dlatego czasami powie, jeżeli coś jest nie tak, ale przy tym ma naprawdę mnóstwo różnych, ma wspaniałe poczucie humoru, takie osobliwe, jak mało kto.
Tak.
A jakim jest człowiekiem w ogóle? Bo wiele już o nim słyszeliśmy, ale każdy mówi z, jakby z innej perspektywy. No wy jesteście młodzi, jest jednak ta ogromna różnica wieku. Czy to widać, czy...
Wydawałoby się, właśnie wydawałoby się, że jest różnica wieku, chociaż jeżeli się tak zastanowić, to naprawdę można z panem Włodkiem porozmawiać jak, jak z kolegą,
czy...
Tak, równy z równym.
dlatego że ma bardzo ciekawe spojrzenie na świat i, i tak...
W sumie jest taki... Traktuje nas poważnie.
Tak, tak, traktuje nas poważnie jak...
Traktuje...
Wiadomo, że jesteśmy amatorami, ale mimo wszystko w jakiś sposób po partnersku.
Mancewicz to znakomity aktor.
Wartości jego pracy i jego osoby nie sposób uchwycić w liczbach czy zmierzyć zdobytymi nagrodami. To człowiek niezwykle oryginalny, który swoją osobowością wzbogaca każdą graną przez siebie postać, a swoim mądrym i pełnym dowcipu podejściem do życia pozascenicznego potrafi zauroczyć wszystkich, którzy mają przyjemność go znać.
Poważnie, o Włodku. <laughs> O, to muszę się zebrać rzeczywiście. Bo Włodek się kojarzy przede wszystkim z genialnym poczuciem humoru, z gigantycznym dystansem do siebie, do swojej powagi, do swojego dostojeństwa wynikającego z wieku. Czyli właściwie najtrudniej powiedzieć, mówić o nim poważnie, bo gdyby stał tu teraz, to by się strasznie zarykiwał ze śmiechu, po prostu.
To może wprawmy go w ten nastrój.
Natomiast, natomiast yy, poważnie, ja przez Mancewicza zostałem tutaj w Radomiu. Kiedyś przyjechałem dwadzieścia, tam nie wiem, dwa lata temu do Radomia. Eee, średnio mi się udała rozmowa z dyrektorem Wojdanem, ale on mnie zaprosił, mówi: zostań, niech pan zostanie na wieczorny spektakl, jest taki fajny spektakl, pan zobaczy, może się panu spodoba. I to był Mein Kampf ze Szlomo Mancewiczem i Hitlerem Bieniaszem, czyli dwójką aktorów, których zobaczyłem w tym i prawdę powiedziawszy zamarłem, bo zobaczyłem dwóch ludzi, którzy potrafią zagrać rzeczy, których ja na pewno wtedy nie umiałem i które znaczyły dla mnie dosyć dużo. I pomyślałem sobie, że jeżeli jest tu przynajmniej dwóch takich aktorów, którzy potrafią tak zagrać niełatwy materiał, to jest z kim pracować, jest, yy, będzie od kogo się uczyć jeszcze ładnych parę lat. I dlatego zostałem.
Każdy z nas gra w swoim życiu różne role. Włodzimierz Mancewicz zagrał ich niezliczenie dużo. Podczas benefisu w Resursie mogliśmy go jednak podziwiać za to, jaki jest naprawdę. Na scenie i poza nią można było zobaczyć człowieka niezwykle radosnego, inteligentnego i dowcipnego. Mimo że, jak mówi bohater wieczoru, sam jest przeciwny wszystkim jubileuszom i benefisom, to wydaje się, że tym razem dał sobie dyspensę na rzecz naprawdę świetnej zabawy. Jakaś najważniejsza dla pana rola w pana życiu, co, jak pan czuje? Naj, naj...
Każda ostatnia. Każda ostatnia. Nie ma najważniejszej. Każda ostatnia.
A jaka była pierwsza? Pamięta pan?
O, pamiętam, pamiętam. To chłopiec z gasnącą pochodnią, gdzie półnagi dwudziestolatek biegałem po scenie w jakiejś greckiej sztuce, w takim jakimś cudownym tym, to to pamiętam jeszcze. No trudno nie pamiętać, nie pamiętam następnych, ale no było tego ze sto pięćdziesiąt.
Panie Włodzimierzu, życzymy takiej ryby.
Jesteś szalony, powiem ci, zawsze Byłeś już wreszcie śnisz, nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalony, a jesteś szalony, mówię ci, dlaczego byłeś jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalony.
Reszta jest milczeniem.